Bardzo proszę o się oraz redakcji, którą Państwo reprezentują. Soru sormak isteyen kişiden, evet, hangi e, gazeteyi veya hangi e, yayını temsil ettiğini söylemesini rica ediyoruz. Teşekkür Hı -hı. ediyorum. E, Türkiye'den Lig TV'de çalışıyorum. Yarınki karşılaşma e, seyircisiz oynanacak. Leja Varşova grubun lideri. Ee, bu karşılaşmada taraftarın olmaması e, ne anlam ifade ediyor? Şartlar bir anlamda eşit olacak mı? Yani taraftarı arkasına alamayacak Lecce takımı. Y, bu, mhm. y, tak, ja reprezentuję y, Lig TV, jestem, y, jestem z Turcji i y, y, chciałbym zapytać, y, jak y, tutaj legia y, czuje się i jakie są odczucia w związku z tym, że jutrzejszy mecz będzie y, rozgrywany bez, y, mhm. bez publiczności, tak, bez, y, bez kibiców, czy to y, jakby też nie wpłynie na sposób gry? To jest pytanie czy... I think um, everybody would love to have a uh, full house and uh, all the supporters in. Uh, the decision from UEFA was, of course, to, to punish the, the behavior from, uh, from last game, and there is nothing we can do with that. We want to follow the rules, uh, make sure we don't have any racism. Um, but it's a shame that most of our supporters who, who create a fantastic atmosphere for these games uh, are not able to to take part uh, in a big, big European match for us. Um, so it will be special. It will be different to what the players are used to, but uh, it's the same for both teams. So uh, we just have to handle it and make sure that our football, nie będzie cierpieć i będzie suffer jak jak to możliwe przeciwko bardzo, dobrym team. Tenner powiedział, że oczywiście mm, na pewno każdy z nas chciałby, żeby ten stadion był jutro e, zapełniony. Natomiast nie możemy nic w tej sytuacji e, zrobić, musimy się do niej dostosować. E, musimy przede wszystkim być e, pewni, że tego rasizmu na stadionie nie będzie, że uporamy się również z tym problemem. Większość naszych kibiców, którzy zawsze tworzą tę fantastyczną atmosferę na trybunach, nie będzie mogła zobaczyć tego fantastycznego widowiska, tego meczu w europejskich pucharach. Jest to na pewno krzywdzące dla obu stron, natomiast musimy się po prostu z tą decyzją pogodzić. Miejmy nadzieję, że przede wszystkim futbol na tym nie ucierpi ani rywalizacja z tą dobrą drużyną. Mhm. Mm e tebi z Miss Stadium happiness stadiumun taraftarlar adol olmasına Amabu ederdik. E ama bu eee maalesef bir şekilde uymak zorunda olduğumuz, ayağı uydurmak zorunda olduğumuz bir durum. UEFA'nın kararına e, uymak zorundayız. Ve stadyumda ırkçılığın olmamasını amaçlayan bir, bir karardı bu. Ee, tabii yani bu her iki taraf için de üzücüdür. Çünkü her iki taraf için taraftarların stadyumda bulunması büyük bir avantaj. Yani destekleri çok çok önemli. Ama bu ırkçılığın olmayacağından emin olmak zorundayız ve karara uyacağız. Kolejne pytanie. Hı -hı. Baśka Suru. Mm -hmm. Kacper Różczak, Legia.com. Pytanie dla trenera Berga i do Duszana Kucjaka. Kto według nich jest faworytem jutrzejszego meczu? Lider Legia czy jednak Trabzonspor, który, który rzeczywiście osiągnął w ostatnich tygodniach świetną formę? Już najpierw trener. Wiem, że dziennikarze zawsze chcą wiedzieć, kto są faworytetami. Mówiłem o tym w każdym meczu w tej grupie. There are uh, very very equal teams. Every game has been played in this group has been uh, very very close. No team has dominated completely, and no team has been com dominated. So it's it's going to be an even game. Trabzonspor, new coach, um, have had some good results, beating Galatasaray 3-0 away, but lost to Besiktas, which is the top team in Turkey at the moment. So I think they have been a little bit better after the change, but. You know, they're, they're a good team with uh, good players and this is um, again new experience for our players for our team uh, which we need um, and at the level that we normally get in extra class so for us to play these european games against really good teams is, uh, is good for the development of the team and the experience for us to, to improve as a, as a club Trener powiedział, że mm, jeżeli chodzi o, o spotkania tej grupy, to są to naprawdę wyrównane drużyny i można powiedzieć o każdym z dotychczasowych spotkań, że było y, bardzo y, wyrównane. Żadna kompletnie nie dominuje oraz żadna kompletnie nie odstaje. Jeżeli chodzi o Trabzon Spory, to naprawdę bardzo drużyna, ma teraz nowego szkoleniowca. Y, bo potrafili wygrać w meczu wyjazdowym z Galatasaray 3 do 0, chociaż następnie zaliczyli przegraną. Trener podkreślił, że jest to bardzo dobra drużyna z bardzo dobrymi zawodnikami. Dla nas zbieramy, my teraz zbieramy nowe doświadczenia, którego bardzo potrzebujemy. Jest to dla nas niezwykle ważne, jeżeli chodzi o nasz rozwój, i jeżeli chodzi o zespół, jeżeli chodzi o nasz klub. Legia okta komu tym bir latam wierzy E, yarınki e, karşılaşmada kimin biraz daha e, veya kimin şansını daha yüksek e, olduğunu düşünüyorsunuz. E, kimin daha avantajlı olduğunu düşünüyorsunuz. E, çünkü e, Trabzonspor'un son zamanda e, sonuçlarının ne kadar etkileyici e, olduğunu e, görüyoruz. Ve e, teknik direktörün cevabı şöyleydi. Yani bu grubun karşılaşmaları söz konusuysa e, aslında bütün maçlar çok eşit bir şekilde ee, geçiyor, yani ciddi farklılıklar e, yok diyebiliriz e, takımların arasında ve e, Trabzonspor'un e, son zamanda Galatasaray ile e, oynadığı e, maçta e, ciddi, yani 3-0 e, kazandığını biliyoruz ve futbolcularının Trabzonspor futbolcularının da çok iyi e, olduğunu e, biliyoruz, görüyoruz. E, bizim e, futbolcularımız ve bizim oyunumuz söz konusuysa bu e, gelişmemiz için, gelişimimiz için To jest żubelarz dobre doświadczenie, ani nowe doświadczenia, że szanse są wyższe. I doszłam jeszcze? No, trener powiedział naprawdę wszystko, ciężko tam coś dodać, ale ja bym chciał powiedzieć, że nie czujemy się faworytami, bo tak jak od początku my skromnie podchodziliśmy do tych meczów, ale z drugiej strony jesteśmy pewni tego, że możemy pokonać u siebie Trabzon, co nam już udało się na wyjeździe. Mm -hmm. Evet, aslında e, teknik direktörümüzün e, söylediklerine e, bir şey ilave etmek e, zor ama e, biz e, kendimizi aslında e, biraz daha avantajlı e, olduğumuzu e, görüyoruz. E, deplasmanda olduğu gibi Trabzonspor'u yenebileceğimize, e, yenebileceğimize inanıyoruz. Karnepetanya, <laughs> başka sorusu olan var mı? <gülüyor> Buyurun, tutayım <laughs> Piotr Wesławicz, Gazeta Stołeczna. Mam jedno pytanie do trenera Berga o zdrowie Mirosława Radowicza, czy będzie gotowy do gry? Jeśli nie będzie, to czy taktyka Legi się zmieni? To znaczy, czy drużyna będzie skoncentrowana na bronieniu się i być może będzie chciała wywieźć remis, który też da awans? To może chwilę jeszcze, mam jeszcze pytanie do Duszana, ale to może Najpierw poczekam, pytanie. tak. I think um, Rado should be okay for the game tomorrow. Um, he He was fine on Friday and he's having a little bit individual training. He will train today with the team and uh, he should be fine. Uh, then we will see who will start tomorrow. We have big big competition for the places in the team and uh, we can start with uh, eleven players and we will probably use 14 during the match. So uh, we'll see. Uh, who will start and who can come on. Uh, the tactical uh, is not gonna change much player player will play in the same, same way. Yeah. trener powiedział że jego zdaniem Miro Radowicz powinien być już gotowy na jutrzejszy mecz. W piątek było wszystko w porządku. Zaliczył w międzyczasie indywidualny trening, ale dziś już będzie normalnie trenować z drużyną, powinien być gotowy. Oczywiście rywalizacja na każdej pozycji w naszym zespole jest duża. Jutro będziemy musieli skorzystać. 11 zawodników od początku, w sumie z 14, kto rozpocznie mecz w pierwszym składzie, kto natomiast wejdzie z ławki, okaże się jutro, ale taktyka za bardzo się nie zmieni tylko i wyłącznie przez jednego zawodnika. Miro Radovicin, sali, którą moja jej technik dyrektorun ona oynayıp mieć, powinna konusunda ne düşündüğüne do soruydu. Ve e, Miro, e, teknik direktör Miro Radovic'in sağlık e, durumunun iyi olduğunu ve kendisinde artık oynamaya hazır e, olduğunu düşündüğünü e, söyledi. E, ve e, bununla ilgili e, taktiğin çok fazla değişmeyeceğini de e, söyledi Cuma günü. E, sağlık durumu e, iyi olduğu için e, kişisel yani birisi, e, antrenmana e, katılabildiğini söyledi ve e, tabii e, oynatacağı ilk m, 11 e, oyuncu e, konusunda e, şunu söyledi yani şu anda e, oynatmayı düşündüğü 14 tane e, oyuncu olduğunu e, söyledi. Şimdi hangilerinin ilk 11'de çıkacağı e, konusunda bir şey diyemeyecek ama hepsini oynatacağını E, Solidnie. On doordinę. Dusza mam jeszcze do ciebie trzy krótkie pytania. E, krótkie e, po pierwsze chciałem zapytać o te puste trybuny. Czy, jak, co to oznacza dla ciebie jako dla bramkarza? Nie mówię już o tym, że o atmosferze, tylko o stronę techniczną. Czy na przykład będziesz lepiej komunikował się z obrońcami, będziesz lepiej słyszał boisko? Po drugie, to może szybciutko jeszcze zadam pytanie. Po drugie, jak, czy analizowałeś grę ofensywnych zawodników Trabzonsporu? Czy od ostatniego meczu analizowałeś ich zachowania być może? A po trzecie, jak poczuwasz się do faktu, że cokolwiek by twoi koledzy z ofensywy nie zrobili, jeśli zachowasz czyste konto, to zajmiecie pierwsze miejsce? Dziękuję. Pierwsze pytanie, no jest to trudne, uh, wyjść na, na to boisko już, już nawet na rozgrzewkę i patrzy na puste trybuny. Już mamy to doświadczenie, graliśmy przy pustych trybunach nawet w tym sezonie, ale nie w tym sezonie, w tym roku, przepraszam. Uh, nie, nie, nie jest to łatwe, ale o komunikację tam bardzo nie chodzi, bo ja jeżeli krzyknę, to nawet naprawdę tylko do tych najbliższych. Ono coś może wychodzi inaczej, jak na mnie patrzycie, ale to ja mówię tylko dla siebie. Drugie pytanie: od, od pokazywania przeciwnika. Mamy trenerów, którzy nam przygotują wszystkie wideo, wszystkie, wszystkie statystyki, mamy te odprawy przed treningami, przed meczem. To nie, że ja patrzę, ale patrzymy na to wszyscy. I trzecie pytanie: że jeżeli nie, nie stracimy bramki? nie, no my jutro widzimy po to, żebyśmy wygrali, bo. To jest też ważne, chcemy zdobywać punkty do następnych lat, nie? do koeficjentu. Także tam nie, nie, nie ma o tym, że my gramy na remis, ale też wiem o tym, że jeżeli nie stracimy bramkę, to jesteśmy pewni pierwszego miejsca, jestem tego świadomy. Evet, üç tane soru soruldu. Bu sorulardan birincisi tribünlerin boş olması seni yani bir kaleci olarak seni nasıl nasıl etkiler? Yani bu boş boş tribünlerin senin için anlamı nedir ve tribünlerin boş olması acaba futbolcularla kuracağın iletişimi bir şekilde etkiler mi? Bu ilk defa boş tribünlerle, yani tribünler boşken oynayacağımız bir e, ilk maç değil. O yüzden bu konuda e, tecrübemiz var. E, kolay bir şey değil. Yani seyircisiz e, oynamak kolay bir şey değil. Ama e, yani oynayacağız, oynamaya mecburuz. E, futbolcularla kuracağım iletişimi e, çok ciddi derecede etkileyeceğini de zannetmiyorum. İkinci e, soru şöyleydi. Trabzonspor'un e, forvet oyuncularının oynama şeklini, oynama E, tak, e, analizę nie analiza Hayır, yani ben e, kaleci olarak tek başıma e, bu tarz e, analizlerde bulunmadım ama hep takım olarak tabi istatistikler e, üzerinde e, çalışıyoruz videolar var onları e, izliyoruz ve, ve beraber e, bu konuda, e, bu konuda düşünüyoruz ve e, koş, ko konuşuyoruz e, Yarın e, kesinlikle beraber e, berabere kalmak e, gibi bir şey söz konusu. E, olamaz. Biz kazanmak için e, oynayacağız bu maçı ve e, puan toplamak istiyoruz. Bizim amacımız bu. Kazanmak ve puan toplamak, puan almak. Evet. Hı -hı. E, grup liderliği maçı bu. E, Trabzonspor'da önemli sakat ve cezalı oyuncular var. Hı -hı. Bir de e, ilk maçta, Trabzon'daki maçta, e, ee, Trabzonspor'un teknik direktörü White Hallozic idi. Ee, bir değişim oldu. İkinci karşılaşmada yarın gece hı hı. Ersun Yanal. Bu acaba e, Berk için bir avantaj ya da bir dezavantaj olabilir mi Legia Varşova takım için? Hı, hı Teşekkür ederim. Ee, bu teknik direktöre sordzanych pytanie to pytanie do do pana trenera no y w drużynie Trabzonspor mamy piłkarzy kontuzjowanych i takich którzy zostali ukarani w podczas w czasie pierwszego meczu, gdy był ten mecz na, na wyjeździe, był inny szkoleniowiec. Teraz, teraz mamy innego trenera. Teraz jest Emre Ersumyan. Czy myślicie państwo, czy myśli pan trener, że to jest czy, że te, te fakty jakby dadzą pewną przewagę Legii czy na przykład działają na korzyść Trabzonspor? i don't know if it's good for us or not i think um, they've had some good results with the new coach the coach is using players a little bit differently than the former coach the former coach they were very very direct very in their play now they're a little bit more they're still direct but a little bit more possession oriented with the players they have but it's not big big changes it's uh, similar uh, with the s similar skills and strength of the team but uh, of course, some players are different, and uh, defensively a little bit different. Offensively, uh, not too too much, not too much. I think it's, uh, it's not a big big difference in the two teams. Um, so we know Boer have very very good players. They spend 30 million euros in the summer to buy players. You know, the <laughs> we don't do that. <laughs> um, so of course, with uh, the Cordosa, Konstantin, um, uh, uh, number 32 is a good player now. Uh, he's, he's playing, um, and uh, with number nine as well. You know, there there are good players, very good players. So we need to be 100%, and we expect a tough game. At the same time, we we have a good team as well, and if we play as a team, we we will have a chance against most teams. But Super trening, super erfaring, godt utvikling. Og vi vil selvfølgelig vinne. Være nummer én i gruppa, bli bedre plassert. Det er veldig viktig. Så vi håper å være på det veldig beste i morgen mot et lag som vil være litt annerledes, men ikke mye, enn det de var i Alaska. Trener powiedział, że nie wie do końca, czy jest to, to, to dla nas lepsza sytuacja, czy gorsza. Na pewno z nowysowym szkoleniowcem ta drużyna osiąga dobre wyniki. Ten sposób gry jest może trochę inny. Przede wszystkim koncentrują się na, na posiadaniu piłki. Ale nie różni się on tak bardzo cały czas w tym zespole tkwi kwita siła. Trener uważa, że defensywa zmieniła się bardziej niż ofensywa. Jest to bardzo dobry zespół, który wydał w lecie 30 milionów euro na transfery. My oczywiście tego nie robimy. Tutaj trener wyróżnił kilku zawodników, jak między innymi Cardosa, Konstanti, numer 62, numer 9. Są to bardzo dobrzy zawodnicy. My musimy na pewno być jutro w 100% gotowi. Musimy pokazać 100% naszych możliwości, ponieważ też mamy dobry zespół. Dla nas to na pewno będzie świetne doświadczenie, ale naszym głównym celem jest zdobycie pierwszego miejsca w grupie, by móc być rozstawionym w kolejnej rundzie. Zagramy przeciwko drużynie, która, która jednak tak bardzo się nie różni od tej z poprzedniego spotkania. Mm -hmm.

yani daha iyi e, sonuçlar da elde ediyor. Onu e, onu görüyoruz. E, savunmada bir değişik dedim, değişimden, değişiklikten bahsedebiliriz. E, bu e, teknik direktörünün de değişmiş olması forveti çok ciddi derecede etkilemediğini ee, düşünüyorum. Ee, evet, Trabzon e, sporun transferler için e, yaklaşık 30 milyon e, avro harcadığını da e, biliyoruz. Yani futbolcularına e, ve e, performansına evet yatırım e, yatırım yapıyor. E, yalnız biz tabii e, grubu lider olarak e, tamamlamak istiyoruz, bitirmek istiyoruz ve yarın bunun için çok iyi e, bir futbol oynayacağımıza e, eminiz. Yani e, bizim takımımız da çok iyi. İki takımın arasında e, şu anda e, ciddi farklılıklar e, olmadığını düşünüyorum ama yine de kazanacağımıza inanmak istiyorum. Türkiye'den Habertürk Hastası'ndan. Yarın grup liderliği müsabakası oynanacak ancak seyircisiz oynanacak. Ergrup grup Bunedenek, EBDR-se. Kim jest Pan dziennikarz z Haber Türk. No tak, jutro gra gramy mecz bez, no, przy, pustych, przy pustych trybunach, bez widowni. Tak naprawdę jest to mecz, którego stawką jest bycie liderem w grupie. Jeżeli Legia przegra ten mecz, to tak kogo będzie obwiniała? Yes. Well, if, if we lose, it's our fault, of course, or Boris uh, strength, but uh, we don't go into games thinking that we should lose. I think uh, we will, <coughs> it will be the same for both teams with no supporters. At the same time, we know we will miss the home advantage, which they can create an, an atmosphere on, on, decisions that are being made. But the, the most important thing for us to do is to play well, and it's possible to play well with no supporters. It's possible to play well with the full house. So we don't look for excuses. We want to play to our best level. Doesn't matter who many watches us. We know there will be a lot of people watching us on TV. So maybe we should put some speakers out and uh, <laughs> create some atmosphere and noise, but uh, everybody will watch this game or many will watch this game anyway, even though they're not in the stand. so we play for ourselves. we want to have a good game. we want to play to our best level. if we do that, we will have a good chance. Um. Chciałbym powiedział, że jeżeli jutro przegramy to spotkanie, to będzie to tylko i wyłącznie nasza wina, wina zespołu e, albo kwestia siły Trabzonsporu. sporu. E, jest to na pewno krzywdzące tak samo dla obu drużyn. My może tracimy tę zaletę grania u siebie przy, przy pełnych trybunach. Natomiast zależy nam przede wszystkim na to, by grać dobry futbol i niezależnie czy, czy przy pustych trybunach, czy jeżeli stadion jest przepełniony, nie będziemy szukać jakichkolwiek wymówek. Może ludzie nie będą nas oglądać na trybunach, ale na pewno zgromadzą się przed telewizorami, może jest to jakieś rozwiązanie, żeby ustawić głośniki i, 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 i słyszeć ich dopingowanie. I nawet jeżeli nikogo, nikogo nie będzie na stadionie, to musimy być pewni, że przede wszystkim zagramy 50%. Yani olur da e, kaybedersek hiç kimse e, yani kendimizden başka e, kimseyi suçlayacak değiliz. Yani bu kesinlikle bizim bizim e, suçumuz olacak veya e, Trabzonspor'un gücüne bağlı bir, e, bir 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 şey olacak. Yani e, bizim için önemli olan e, sadece en yüksek düzeyde iyi bir futbol oynamak ve e, herhangi bir bahane aramayacağız veya. E, e, mazeret e, aram mazeret aramayacağız. Tabii e, taraftarlarımızın e, ma maçımızı televizyonda e, seyredeceğine seyredeceğini inanıyoruz, biliyoruz. Belki e, hoparlörler yerleştirip e, onların tezahüratlarını hoparlör üzerinden e, dinleyebiliriz. Böyle bir e, fikir geldi aklıma. Poprosimy o, Filip o Dobra. Filip polskie radio. Pytanie do duszana Kucyaka. Jest taka szansa, że traficie na Celtic Glasgow w fazie pucharowej. Czy były między wami jakieś rozmowy na ten temat? Czy chcielibyście ponownie trafić na tę drużynę? Jest część chłopaków. Oczywiście rozmawialiśmy o tym przecież to naturalna rzecz, co, to, co nam się stało lub wydarzyło się po tym meczu. A ja za sebe mluvím, že ja bym ze już už nechcel grať, bo ograli sme ich dva razy po co trzeci. No ale čím z chłopaku chcelo by, chcelo by s nimi zagrať i ešte raz povtúžiť to to, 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 co zrobili sme, to, co zrobili sme v tým meczu o, v eliminácii mistrzów. Evet, e, büyük olasılıkla e, Celtic Glasgow'la karşılaşacağınız e, olası muhtemel. Bu konuyu e, konuşuyor musunuz aranızda? Tabi e, tabii e, konuşuyoruz e, ama yani benim için bir sakıncası yok. Tabii iki kere onları yendik. E, yani üçüncüye de yenebileceğimizi düşünüyorum. Bardzo dziękujemy. Las, las, y, no, no, to, to było ostatnie pytanie. O godzinie 18:00 trening zapraszamy. Dziękuję bardzo.